Cieszy poprawa gry, cieszy wynik. Ogólnie ze wszystkiego dzisiaj można być zadowolonym, bo pokazaliśmy, że, że potrafimy się po takich niepowodzeniach podnieść i potrafimy grać jak równy z równym z mistrzem Polski i nawet wygrywać te mecze, także, e, także no bardzo duży pozytyw na, e, po dzisiejszym meczu.
Cieszymy się bardzo, zależało nam na tym, żeby, żeby zagrać dobre spotkanie przede wszystkim. Wiedzieliśmy, że na Rzeszów dobre spotkanie może nie wystarczyć, eee, ale to, co założyliśmy sobie przed, przed meczem, zafunkcjonowało i, e, i wygrywamy. To naprawdę bardzo ciężkie spotkanie. Eee, cieszymy się przeogromnie i dopisujemy dwa punkty do tabeli.
Była duża szansa, w czwartym secie prowadziliśmy i Resovia już można powiedzieć leżała w pewnym momencie na deskach, ale podnieśli się i pokazali, że są silnym zespołem.
Niestety zrobiliśmy tam cztery błędy własne w końcówce. Eee, no na takim poziomie między tak wyrównanymi drużynami te błędy się mszczą i, i nie można wygrywać seta, jak robi się takie błędy. Eee, na szczęście odbudowaliśmy się i tego tiebreaka zaczęliśmy z wysokiego C i utrzymaliśmy przewagę już do końca. Co prawda tam przez moment był, była jakaś tam wyrównana, e, wyrównany stan punktowy, ale, ale w końcówce to my lepiej zagraliśmy i dlatego się bardzo cieszymy.
Była szansa zakończyć, no ten mecz troszeczkę falował nam, bo zdobywaliśmy po trzy punkty, potem traciliśmy trzy punkty, także e, no tego jedynie moglibyśmy się wystrzec w następnych meczach. I, i myślę, że, że będziemy wygrywać w trzech albo w czterech setach. Oby tak dalej, no bo myślę, że pokazaliśmy kawałek dobrej siatkówki. Tak to wygląda mniej więcej, że teraz mamy, trafiamy znowu na, na czołówkę poprzedniego sezonu. Mam nadzieję, że te mecze będą wyglądały jak podobnie, podobnie jak dziś i wynikiem będą się kończyły podobnym. Nawet możemy przegrywać te, te mecze, te, te sety pojedyncze, bo z mojej perspektywy ja zbieram sobie kolejne doświadczenia. Z mistrzem Polski zagrać mecz jest wspaniale, a, a zagrać jeszcze pięć setów i zagrać w każdym z nich dużo i mieć dużo okazji, żeby się ogrywać na tym poziomie, to dla mnie tylko jest kolejny plus.
Cieszymy się bardzo, że dotrzymaliśmy to prowadzenie w tiebreaku, bo no z taką mocną drużyną ciężko jest naprawdę utrzymać jakąkolwiek przewagę. Także ważne, że na początku odskoczyliśmy, później grało nam się łatwiej, były emocje i cieszymy się z wygranej.
Cieszy bardzo powrót na pozycję lidera i, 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 i oby tak dalej, ale tak naprawdę, tak naprawdę najważniejsze jest to, co będzie za parę miesięcy, jak spotkamy się w playoffach, miejmy nadzieję. I tam w tych playoffach musimy, musimy wygrywać mecze i tam liderować.
Zaczynamy taki maraton, ale dobrze, bo widać, że nasza gra, nasza gra wygląda lepiej z meczu na mecz i To będą na pewno ciężkie spotkania, ale najważniejsze, żebyśmy zagrali, zagrali dobrze. I zobaczymy, czy to pozwoli nam wywieźć punkty z Kędzierzyna i zdobyć potem je tutaj z Jastrzębiem. Mam nadzieję.
Myślę, że to jest przyjemność dla sportowca grać z najlepszymi, także my zawsze czekamy na takie mecze i cieszymy się z tego.
Myślę, że jeszcze troszkę czasu pozostawmy na, na szukanie potencjalnych finalistów, ale bardzo, no, powiem szczerze, że nie obraziłbym się, jak, jakby był taki finał, jeżeli kończyłby się takim wynikiem.